Na razie to jest wszystko w takiej kwestii science fiction, prawda? Ale co będzie, jeżeli my pójdziemy właśnie w takim kierunku? Co będzie? Jeżeli będziemy mieli w policji, załóżmy, Ukraińców, w wojsku będziemy Ukraińców mieli, czy też, czy też mm, Białorusinów to już mamy, ale na przykład Rosjan. Rosjan nie słyszałem, żeby był chociażby jeden Rosjanin, nieważne. Ale co będzie, jeżeli dopuścimy do tego z naciskiem na narodowość ukraińską, bo teraz ich jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jestem ciekawy, co wy na ten temat myślicie, bo ja tu się zaraz rozkręcę. Jak to się dzieje w ogóle, że ludzie z podwójnym obywatelskim, obywatelstwem mogą być w polskiej armii? Bo kiedyś, te naście lat temu, a wiem dokładnie, to kiedyś mnie to interesowało, kiedyś był taki przepis, że żołnierzem Wojska Polskiego może zostać osoba posiadająca wyłącznie, słowo klucz, obywatelstwo polskie. To wyłącznie tego już nie ma. To gdzieś tam po drodze zniknęło i nikt się po prostu o to nie dopytywał. No i teraz ja nie mam nic przeciwko z podwójnym obywatelstwem. Naprawdę nie mam. Ale czy nie powinno być jakichś wymogów? Czy to nie jest śmieszne, że osoba, która nie mówi dobrze po polsku, której gdzieś tam brakują słowa, słychać, ewidentnie słychać ten akcent, czy to jest okej? Czy to jest w porządku?